Gambluję. Mhm, mhm, mhm. Mm-mm. Kurwa, przeleciało. Max win? Ty, max win na dwadzieścia? Dużo by było. Dawaj, z... Dawaj, dawaj, dawaj. Dobry i potem białe. I białe, i białe. I razy dziesięć, razy dziesięć, razy dziesięć. Dawaj, dawaj, pokaż to. Zrób, zrób. Białe. Dobrze. Jeszcze raz. Jeszcze raz białe. Jeszcze raz białe. Jest! Easy! Posłuchał się mnie! Widzisz? tysiąc pięćset iks! Ty, ile to jest, kurwa? To jest... To jest ponad trzydzieści ka chyba. Brawo! I to jest chyba zwycięzca... Raczej to jest zwycięzca dzisiejszych strasznych slotów z Hexą. No Kudemon tego nie przebije na jednym bonusie raczej. Pięknie, pięknie, pięknie! To jest ponad trzydzieści ka. To jest równe trzydzieści ka, kurwa! Ale poszło. Dawaj jeszcze Maxwin, już do, to już dużo nie brakuje. Come on. Pięknie poszło, kuźwa mać. Ale to był dobry spin, nie? Same zielone. sześć sześć sześć, zielone. trzydzieści jeden ka. I idealnie to zrobił. Najpierw duży mnożnik i potem białe, białe. Pięknie. Piękny bonus. Przepiękny bonus.